Witam was z tej strony Sabal. Moi drodzy, Metin wrócił na mój kanał, spokojnie, mówiłem, że jeszcze będzie. W tym tygodniu powinien pojawić się jeszcze odcinek z serii Semsa, kolejny, ale przejdźmy do tematu. Moi drodzy, tak jak powiedziałem i przewidziałem, jeżeli ktoś oglądał moje odcinki, że w tym roku pojawi się nowy serwer oraz Classic. Jednak to połączyli. Tak, to nie jest clickbait, to nie jest fake. Gameforge ma zamiar wypuścić serwery Vanilla lub też Classic, ale nie do końca. W sensie oni twierdzą, że to są klasyki i to jest serwer Vanilla, ale z mojej perspektywy to jest pieprzenie, P R-owe takie podejście, żeby można powiedzieć e, zrobić zajawkę wśród graczy e, i w sumie nic więcej. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale za chwilę wam powiem, dlaczego tak sądzę. Więc pojawił się nowy temat albo ogłoszenie, że za niedługo pojawią się nowe serwery z blokadą na mapy. Jest napisane, że nie będą mapy wszystkie dostępne od początku, będą zablokowane. Przykładowo grota, to będzie chyba tak z tego, co tam pisali administratorzy na Discordzie po stronie tureckiej i niemieckiej, bo raczej ci polscy komu-, community, community manager oraz sama administracja nic nie wie. Nawet wiem, kiedy będzie start, oni też tego nie wiedzą, więc <laughs> świetna sprawa. To też powiem. E, napisali, że na początku grota będzie zamknięta. E, być może też V trzy, ale nie są pewni jeszcze, bo są to, bo jeszcze tam myślą, jak to zrobić dokładnie. No i po osiągnięciu levela przez większą ilość ludzi, oni te mapy odblokują. Z tym, że dlaczego to nie jest Vanilla, moi drodzy? Nie powiedzieli nigdzie, nie napisali nigdzie, że aktualizacja od alchemii do góry, wiecie, alchemia, szarfy, e, zodiaki, bronie, e, co tam jeszcze jest, e, Johara, nigdzie tu nie jest napisane, ani oni nie wspomnieli, że tego też nie będzie. Więc co to jest za klasik? Inaczej, dopóki nie usuną systemu żywiołów i nie będzie napisane wprost, nie ma systemu żywiołów, to ten, to, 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 to ten klasyk od Gameforge, czy ta Vanilla, ma tyle samo sensu, co ich stawianie kolejnych serwerów, co, co pół roku. I potem robienie fuzji z serwerami, które już sobie stoją. Tak o tym myślę. Dlaczego tak sądzę? Eee, nie wiem, czy wiecie, ale V dwa i V trzy wprowadzili odporność na ogień. Możecie mieć dupa, a nie E Q. Możecie nie mieć broni, nawet bić z pięści, ale po wbiciu dziewięćdziesiąt procent odporności na ogień, te moby was biją po jeden albo dziesięć.
Tak to działa. Więc co z tego, że zablokują jakieś mapy, skoro i tak ludzie, co ładują w item shopa, nawet te trzy stówy na start, tyle wystarczy moim zdaniem, zmiksują sobie te E Q na ogień, to co oni mają potem robić po wbiciu levela siedem pięć? Mają expić inne postacie? Czy co? W sensie mają siedzieć, kisić ogóra? No, no wiecie o co chodzi, nie? Więc, więc, więc jeżeli system żywiołów nie jest wyłączony, a nie jest napisane wprost, więc sądzę, że będzie włączony, no to to nie ma sensu kompletnie. No, no to, to jest taka blokada nałożona z góry. Ile graczy musi wbić siedem pięć level, żeby oni go to otworzyli. Dlatego ja rozumiem, mówię, ja nie będę grał na tym serwerze, w sensie robić serii, na pewno nie. Na start wejdę, nagram podsumowanie, zrobię jakieś dwa trzy streamy z tego, yy, ale na pewno nie mam zamiaru robić serii, bo nawet Gameforge nie wie, czy ten serwer jest tymczasowy lub stały. I tutaj powiem wam, jak, jaka jest żenada z ich strony. Wchodząc na tureckie forum, w dziale ogłoszenia tego samego, co e, tutaj, tu, tutaj to jest, w tle dam, dam, dam screenshota, bo nie chce mi się zakładek przyłączać, że tam jest napisane, że to jest nowy stały serwer po stronie tureckiej. Ale wchodząc na niemieckie forum, tam jest napisane, że to jest tymczasowy serwer. Więc ja nie wiem, po prostu nie wiem, czy to jest serwer na trzy miesiące, tak zwany sezonowy, czy to jest e, stały serwer. No może i to jest vanilla. Jakieś mapy będą zablokowane, ale to będzie tylko stało trzy miesiące i potem zrobią fuzję, albo sobie tą postać będziesz mógł przenieść na jakiś tam serwer. To po co? W sensie, no, wiecie, porównując postać, która ma jakąś blokadę nałożoną i jakiegoś kontentu nie możesz zrobić, do postaci, która ma, załóżmy, rok i ten serwer normalnie mogła grać, no to te postaci to będą gówno warte, w sensie, <laughs> no, ee, po prostu, no nie, nie widzę sensu, no to jest tak głupie, że ja nie jestem w stanie określić się, co za debil to wymyślił, naprawdę. Mówię, ja bym nie używał słowa Classic ani Vanilla, ale wszystkie serwisy, które współpracują z Gameforge'em i likują te ich nowości, nawet ja potwierdziłem to y, dwa miesiące temu albo miesiąc temu, nagrywając, że oni się przymierzają, żeby takie coś postawić, bo dużo youtuberów zagranicznych, co mają partnerstwa, teasowało już od pewnego czasu i robiło ankiety, co myślą gracze o, o klasiku Vanilli. E, I widziałem, że odzew był pozytywny. No to jeżeli to według nich jest Vanilla, no to ja się zawiodłem. W sensie, No o co tu chodzi? Wiecie, co to jest za vanilla, jak jest szósty, siódmy bonus? Co to jest za vanilla, jak jest alchemia? Co to jest za vanilla, jak są szarfy? Co to jest za vanilla, jak jest Johara i bronie Zodiaku? No... No, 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 co to zmieni, że oni na tydzień, dwa tygodnie zablokują grota i tak potem ją odblokują? Nie widzę to sensu, kompletnie. W sensie, jeżeli item shop będzie taki sam jak przedtem, w sensie będzie miał te wszystkie itemy, które już są aktualnie, to sobie tą nazwę w dupę mogą wsadzić. <laughs> Więc dlatego ja nie, ja, ja nie będę nagrywał z tego serwera. Gram na Semsie, w sensie na Bagianamu, bo dostał fuzję. Fajnie mi się gra, sobie dropię kory. Też się skupiłem na nowej grze New World. Ale to jest takie naplucie graczom w twarz, mi się wydaje. W sensie no... Ja już widziałem jakieś tam wątki na grupach facebookowych z Globala, na Discordzie niektóre posty, że się ludzie tym podniecają trochę. Ale to nie jest powrót do dwa K dziesięć. Wy, wy w to nie wierzcie. To nie jest powrót nawet do dwa K czternaście. Co z tego, że oni, według nich będzie utrudniony, utrudniony trochę exp, będą misje jakieś specjalne, będą tygrysie monety. Co to ma wspólnego z wanilią, nowy system tygrisich monet? One już były na sezonowych serwerach. Wykonujecie jakieś zadania, zadania, dostajecie tygrysie monety, a potem kupujecie na przykład zmianki, ale to w tak małej ilości, że powiem wam szczerze, lepiej jest zrobić na eventach ee, rzeczy je sprzedawać, niż zajmować się tymi wyzwaniami. Ja już to udowodniłem niejednokrotnie. Pokazywałem, był taki sezonowy serwer, mm, to była chyba seria przed E G albo po E G, nie pamiętam jak się nazywał. Grałem tam trzy miesiące, to było w grudniu nawet chyba. I potem go połączyli albo zamknęli, albo żeby przynieść postać, musiałeś jakieś wyzwania zrobić, to będzie to samo. Mniej więcej. Dlatego ja pluję na to. Dodatkowo jeszcze powiem, że nie będzie broni ani szkatułek ucznia na start. Broni bohatera mam na myśli. Więc nawet jak nie będzie szkatułek, ludzie, nie wiem skąd ludzie będą mieli dodania i zmianki. Nie, nie wiem, nie wiem co Gameforge od tego oczekuje. Nie mam kompletnie pojęcia. Naprawdę. Powiem wam, o co tu chodzi. A! No i moi drodzy, e, serwer wystartuje szóstego sierpnia. E, zapewne to będzie po przerwie technicznej, czyli znowu jakieś opóźnienie będzie. Pamiętam jak ze startu e, Semsa czekałem cztery godziny, robiłem streama z pulpitu i z sapera. Tutaj w tym momencie pewnie też takie opóźnienie będzie, więc przygotujcie się na godzinę dwunastą, trzynastą. Zapewne. Eee, No i to tyle w sumie, no. Ja mówię, to co mogłem się dowiedziałem. Skakałem po tureckim forum niemieckim, na polskim nie ma nic ciekawego, bo Art nic, nic nigdy nie wie. On to jest ostatnia osoba, która w ogóle cokolwiek wie. On nawet nie wie, kiedy są przerwy techniczne, więc od niego się nic nie dowiecie. Ale z tego, co yy, G M i niemieccy mówią, albo tureccy, tu, tu, turecki community manager, no to to jest właśnie Vanilla. Według Gameforge'a. <laughs> Dlatego ja się śmieję z tego, co Gameforge robi. Ja nie wiem, kto to wpadł, ale wydaje mi się, że ta osoba jest do zwolnienia. Tak mi się wydaje i co najwyżej mogłaby obierać ziemniaki w McDonaldzie na frytki. Ale nie wiem, może, może, może się mylę, może to akurat będzie takie, wiecie, stosiwo, może ludzie do tego powrócą, tylko, no mówię, jeżeli te wszystkie nowe systemy, które są już wprowadzone w Metinie, dalej będą, szczególnie żywioły, to ta Vanilla, mówię, nie ma kompletnego sensu. Co z tego, że nie będzie broni bohatera i y, szkatek ucznia. To swoją drogą to jest utrudnienie nie bardziej dla botów, tylko dla normalnych graczy, co nie chcą tyle pakować, no bo wiecie, porównując, załóżmy, kogoś, kto ładuje sto złotych, a tysiąc, za sto złotych broni nie zrobicie, nie, nie wymiksujecie średnich. Darmowe zmianki nie, zdo-, nie zdobędziecie, bo ludzie sobie ekspili postacie. Chyba do siedem zero, od siedem zero chyba są zmianki dodania, jak sobie pamiętam, pierwsze. Ale nie mówię o tych zielonych, tylko normalnych. Yy, no i tak jakoś sobie robili eku powoli, powoli, ale jakoś tam zdobywali te rzeczy. W tym przypadku, jeżeli ktoś z was nie ma przynajmniej pięćset złotych na start, plus minus, to darujcie sobie granie na tym serwerze. Ja wam radzę, unikajcie, grajcie już na tym, co chcecie, chyba że macie taki zamysł, żeby wejść, zarobić i wymienić itemy, załóżmy na Polanda, nie? No to jeszcze to ma jakiś sens, ale na jakąś inwestycję musicie, musicie tam dać. No i właśnie ostatni problem, czy to jest stały czy tymczasowy serwer, bo nikt nic nie wie, każdy mówi co innego, ja sam nie wiem. Jeżeli to jest tymczasowy serwer, albo nawet jeżeli to jest stały, ale go połączą po pół roku, zrobią fuzję z normalnymi serwerami, to nie widzę sensu w ogóle grania, grania, bo ostatnio Gameforge ma taki właśnie, e, można powiedzieć, taką strategię, robić serwery co pół roku, nie wiem, czy żeście zauważyli, i robić fuzję, nie? Czyli serwer jest, no już tam się ludzie nudzą, robimy fuzję. No i to potem jest taki absurd, że serwer ma załóżmy, nie wiem, cztery miesiące, pięć miesięcy i łączymy z serwerem, co ma trzy lata, nie? W sensie, no te postacie, co przechodzą dalej, no są gówno warte, chyba że mówimy o ludzi z topki, ale to jest jakiś promil ludzi grających, nie? Dlatego, no nie wiem, nie? No śmieszne to jest, co robi Gameforge yy, i tyle mogę powiedzieć, nie? Jeżeli to jest dla nich Vanilla, To ja się nazywam Hans. I, i mieszkam w Niemczech. Więc ty, tyle w sumie. Napiszcie, co o tym sądzicie, napiszcie, czy, czy wejdziecie. Ja mogę powiedzieć tyle. Nie grajcie. Chyba że jesteście youtuberem i lubicie alkostreamy. <laughs> Więc ja mam wymówkę, żeby tam wejść. Ale nie mówię, że będę serię z tego kręcił, bo na pewno nie. Nie ma takiej opcji. Bo, bo mówię, to jest patologia. Jak sobie pomyślę, że będę musiał dwie stówy wydać albo więcej na to, żeby wymiksować F M S albo Riba. Nie mówiąc o reszcie E Q. No to tyle w sumie. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam was, Sabal, trzymajcie się i do następnego.